Jesteśmy na Dniach Otwartych Instytutu i prezentujemy Laboratorium Badań Cech Mechanicznych Gruntów. Jestem przy aparacie trójosiowego ściskania. Tutaj mamy komorę konsolidacji hydraulicznej, z którą się zaprzyjaźniłam w trakcie doktoratu. To, co możemy na niej zbadać, to cechy ściśliwości gruntu, gruntu nasyconego wodą. Jeżeli chodzi o inne cechy mechaniczne gruntu, które możemy zbadać na przykład w aparacie trójosiowego ściskania, to badania cech mechanicznych gruntów są podstawą do tego, żebyśmy mogli posadowić konstrukcję, niezależnie od tego, czy to będzie droga, czy konstrukcja kubaturowa, typu budynek. Także jest to początkowy etap przed posadowieniem budynku i jeszcze przed jego projektem. Jesteśmy przy aparacie, który służy do badania Resilient Modulus, czyli cyklicznego modułu sprężystości gruntu. Jest to aparat, który umożliwia nam badanie, jak zachowuje się grunt pod wpływem cyklicznego obciążenia. W chwili obecnej na tym aparacie powstaje praca doktorska, która już w tym roku będzie zakończona, także będzie można zobaczyć jej efekty. Z efektów naszych prac mogą korzystać zarówno przedsiębiorcy, jak i projektanci oraz wykonawcy konstrukcji kubaturowych oraz drogowych.